Cześć wszystkim, dzisiaj zapraszam Was na najbardziej spontaniczny filmik na moim kanale, bo zdecydowałam się nagrać go dosłownie 2 minuty temu. Rozstawiłam lampy, które i tak nie są kompletne, bo jak oglądacie moje vlogmasy, to wiecie, że jedna lampa została uszkodzona i <laughs> teraz zamiast 5 żarówek mam tylko 3. Także mogę być gorzej oświetlona, może być wszystko źle ustawione, mogę ja już źle wyglądać, bo jest bardzo późno, ale stwierdziłam, że muszę nagrać ten filmik. Na wstępie też Wam powiem, że jestem pobudzona, ale dlaczego, to możecie sobie zobaczyć we vlogmasie numer 15. Tam wszystko opowiedziałam i podczas tej całej euforii danym wydarzeniem zadzwonił ktoś do drzwi i pan kurier przyniósł mi paczkę. Oczywiście tak patrzę, mówię fajnie, New Balance, bo jest pudełko po New Balance'ach. Ale później zobaczyłam, że no tak, moja przyjaciółka z Ameryki uwielbia mi pakować prezenty w pudełka po butach. Nie no, ja się oczywiście śmieję, to jest po prostu najbezpieczniejszy, wiecie, możliwość przesłania tego. I oczywiście wzięłam to wszystko już do vlogmasa, chciałam pokazywać, ale jak zaczęłam mówić dokładnie w sumie o moim starym filmie, który mogliście zobaczyć 2 lata temu, który jest na kanale, po prostu łzy napłynęły mi do oczu, stwierdziłam, że jest to tak długi już czas, tak dawno już Wam pokazałam tą swoją pierwszą paczkę od Sary, nawet tej mojej pierwszej, pierwszej paczki już na kanale tym nie mam. Był kiedyś ten filmik, jeszcze jak Olciiak nie nagrywała jakoś super ambitnie i często. Później pojawiła się ta właśnie paczka świąteczna, która jest bardzo ważnym dla mnie filmem. Pomimo, że pokazuję tylko prezent od mojej przyjaciółki, od przyjaciółki, której przez 3 lata jeszcze nie spotkałam. Nie wiem, czy wiecie, ale z Sarą znamy się już 3 lata. Poznałam ją jeszcze jak chodziłam do gimnazjum, teraz praktycznie już kończę liceum, także jest to dla mnie bardzo ważna rzecz, jest to dla mnie bardzo ważna osoba, z którą ciężko jest mi się, jak widzicie, spotkać. Także bez wstępu, bo ja naprawdę <laughs> zaraz będzie ze mną źle. Stwierdziłam, że po tych 2 latach chcę pokazać Wam, co dostałam w tym roku od niej na święta. Ja po prostu cały rok czekam na ten okres w roku, że robimy sobie te paczki, że ta paczka przychodzi. W ogóle Sara ostatnio mówiła mi, że wysyła paczkę. Ona jest już u mnie. Myślałyśmy, że będzie o wiele dłużej iść w święta, ale ona już jest u mnie. Kompletnie nie wiem, co tam jest. Zrobiła mi taką niespodziankę świąteczną, także ja się bardzo cieszę i proszę, ja już muszę to <laughs> otworzyć. Rozcinam taśmę. Może ją odkleję po prostu. O nie.
Myślę, że dzisiaj mi nie pójdzie to otwieranie tej paczki sprawnie. Otworzyłam już paczkę. Udało mi się. I otwieramy. O, zobaczymy. Mam siatkę z Victoria's Secret z Ameryki, słuchajcie. Prawdziwa amerykańska w końcu, nie? O, jaka śliczna! Boże, Sara jest na idealnie mój gust. Dokładnie identyczną kupiłam Andziaksowi na urodziny. Kosmetyczkę, no piękna. Ja mam Victoria's Secret kosmetyczkę. <laughs> Oszalała! Boże, mam dwie kosmetyczki. Oh my god, zobaczcie. Oszalała po prostu, czyli taką do torebki i na większe podróże. O matko. Oszalała. Serio. O, dostałam swój coroczny planer. Słuchajcie, bo w Polsce nie ma tak pięknych planerów. A Jezu, jaki on jest piękny. Zobaczcie, to takie zwykłe złote kropeczki, ale przepiękny. Nie mogę w ogóle w Polsce znaleźć takiego, właśnie żeby był taki format, ale też żeby miał dużo miejsca do pisania, bo jak widzicie, tutaj są takie, pewnie nie widać, nie no widać, takie kwadraciki, czyli jest dużo miejsca na pisanie, a to jest bardzo przydatne. W ogóle powiem Wam, że jest mi ciężko w ogóle otwierać te wszystkie paczki z tego względu, że ja wiem, że ja z Sarą nie mogę się spotkać i jest nam ciężko to wszystko załatwić, ale Tytus, chodź, chodź. I jest nam ciężko to wszystko załatwić, ale jak pomyślicie, że to pakowała Wam przyjaciółka, że ona wybierała te rzeczy i w ogóle taka osoba, której nie możecie spotkać tak na co dzień i <laughs> znacie ją 3 lata i nigdy jej nie widzieliście na żywo, jest to serio ciężkie i pomyśleć sobie, fajnie poszła do sklepu, kupowała dla mnie, dotykała tego wszystkiego, a jednak ja nie mogę się z nią spotkać. Dobra, może dalej. <laughs> Co to są? A okej, to są gumy Starburst wiśniowe. Bo ja powiedziałam Sarze, że chcę dużo słodyczy, także mam gumy. Tak jak za dawnych czasów. Mam papierki amerykańskie, które dają w sklepach. <laughs> Okej, Frosty Nerds. I tutaj mamy arbuz, wiśnia i poncz. Nerdsy to z tego, co tak mi się kojarzy, z tego co wiem, to są takie malutkie cukiereczki. A nigdy ich nie jadłam, także Po 3 latach warto spróbować. O nie, <laughs> moja najlepsza, moja ulubiona czekolada z Hershey i to jest Cookies and Cream i na Vlogmasie pokazywałam Wam takie drażetki czekoladowe z kawałkami ciastek u Magdy i to właśnie było to, a teraz mam czekoladę i w ogóle zobaczcie, to jest Special Holiday Design Bar, czyli taka specjalna na święta edycja i dostałam mleczną czekoladę z Hershey. I o, ona ma bałwanka, a ta ma... A, bo one mają tak w środku, że nie tylko opakowania, ale też tak, w środku też są takie wygrawerowane i tutaj mam takiego bałwanka. I zobaczcie. O, tu, du, du, trz. Dostałam Jenny Pen książkę. Nie wiem, czy ta książka jest w Polsce. Wydaje mi się, że nie, dlatego że jeśli chodzi o książki jakichś tam, wiecie, youtuberów zagranicznych, to wydaje mi się, że tylko jest Zoe i może Tania, ale z tego względu, że no one gdzieś tam są najbardziej rozpoznawalne, najbardziej medialne. A ja właśnie chciałam książkę Jenny X Pen, bo ja uwielbiam tą dziewczynę po prostu. Uwielbiam jej filmy, uwielbiam to, jak prowadzi swoje filmy i ogólnie ją, chociaż jej nigdy nie poznałam. No ale tak jak wy macie ulubionych youtuberów, to ja też mam ulubionych youtuberów i właśnie chciałam przeczytać tą książkę. I Really Professional Internet Person, Jen McAllister. Taka książka. Książka jest oczywiście po angielsku, prosto z Ameryki, czyli tam, gdzie została wydana. Jejku, to jest serio wow. <laughs> Jen jest taka piękna, to jest naprawdę i to jest taka naturalna dziewczyna i dużo osób mi mówi, że jestem do niej podobna, ale nie, nie jestem do niej <laughs> podobna. Okej, jesteśmy blondynkami, ale Jen to jest serio po prostu ideał. No i tak naprawdę nie wiem, co jest w tej książce, tak wiecie, dokładnie. Nigdzie na żadnej stronie jej nie przeglądałam, dlatego że chciałam ją po prostu trzymać w rękach i móc sobie gdzieś tam ją poczytać. Także mam książkę, mam dwie kosmetyczki, gdzie Sara zwariowała, mam słodycze i po prostu, ja nie wiem, słów mi brak. O, i mam jeszcze kalendarz, zapomniałam. I siatkę Victoria's Secret. Wiecie, co zrobię? Położę sobie to pod choinką. <laughs> Schowam sobie to. Gdzie ten amerykański papier? Schowam sobie te kosmetyczki.
Ten planer. Proszę bardzo, papiery. I mam prezent pod choinkę. I oczywiście na urodziny, bo pamiętajcie, że ja właśnie z Sarą zawsze sobie robię na urodziny prezenty i na gwiazdkę. Oczywiście Sarze bardzo dziękuję, ale wydaje mi się, że nie muszę jej tutaj na filmie dziękować. Gdzieś tam jej prywatnie podziękuję. Mam nadzieję, że film Wam się podobał. Dla tych, którzy nie wiedzieli o poprzednim filmiku, tak więc zostawię Wam linka oczywiście na dole i zobaczcie sobie naszą małą historię, jak tak naprawdę ta nasza znajomość cały czas idzie do przodu i mam nadzieję, że będzie szła i pewnego dnia nie będę musiała otwierać Sary paczek prezentowych, bo po prostu będziemy gdzieś tam razem na miejscu. Dobra, ja Wam bardzo dziękuję za oglądanie. Jeśli film Wam się podobał, dajcie łapkę w górę. To chyba wszystko, co chciałam powiedzieć. I pamiętajcie, nie zapominajcie wierzyć, że coś Wam się uda i jeśli kogoś naprawdę bardzo lubicie i znaleźliście z tą osobą wspólny język, to kilometry nie mają znaczenia. Kiedyś z Sarą to te właśnie 2-3 lata temu, jak byłyśmy jeszcze za przeproszeniem gówniarami, to sobie to wymyśliłyśmy. Kilometry nie mają znaczenia. No, wiem, że dużo z Was jest w takim właśnie momencie życia, że macie takie osoby gdzieś tam i ja też mam taką osobę i bardzo ją kocham, uwielbiam i mam nadzieję, że kiedyś się spotkam z nią. Dziękuję Wam za oglądanie i do zobaczenia w następnym filmiku. Pa!